Już jest skręcone.
No.
Dobra.
Ja jako główny driver. Jedziemy. Jedziemy z koksem.
Nie, Seba!
Kubica, New Drive in Iceland.
Ej!
Sebastian!
Wiedziałem!
Filmujesz?
To
Dawaj!
pogotowie jedzie.
Ojciec na bok, bo samo jeszcze nie.
No, samochód za chwilę ich przejedzie dopiero.
<laughs> Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej?
Chyba głupi jesteś.
No on się pytał.
On jest głupi.
To połowa trasy dopiero. Połowa. Zawodnik wsiada do samochodu.
Do pojazdu swojego.
Janek, jedziesz?
Na bok samochód jedzie!
Cicho. Zamknij.
Nie wyprzedzi was!
No samochód jedzie. Nie, no tu jedzie, no co, drugą jak tu zawija.
No dobrze. No przecież ustąp pierwszeństwa jest.
Hamuj go!
Zatrzymaj go.
Ustąp pierwszeństwa.
Zatrzymam go, zatrzymam go. Dawaj! Zatrzymam go!
Skręcił!
Bokiem! Tak, wracamy! Większy rozpęd musi być.
Nie, bo tu są samochody akurat pod Cafe Maria się zatrzymujecie.
Poniedziałek, cześć Adamka! W poniedziałek będziemy w gazecie!
No to jak dzieci na sankach często.
Ej, auto jedzie, zejdźcie
Jesteśmy z powrotem.
Dobra, nie,
na bok!
Hamuj auto! Hamuj auto!
Stój.
Stój!
Stój, kurwa.
Nie widzisz, że są zawody?
Widzę!
Ty chuju.
Słuchaj, to jest możliwe do wykonania. Ja stąd jechałem.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj.
Cześć, cześć!
Sebastian,
Poczekaj.
Dogonisz go?
kurwa!
Poczekaj.
Chyba dogonisz go?
Pu, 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 go!
Samochód jedzie znowu. Sebastian.
Ale zobaczymy, kto pierwszy wyjedzie.
Nie, Seba, kurwa no!
Adamek!
Policja jedzie!
Ej!
Chuj z policją.
Ty! Zobaczymy!
Chuj z policji.
On czy my? Patrz, zwątpił!
Nie, zobaczymy, kto zwątpi.
Na dół!
Zwątpił!
No zwątpi!
On czy my?
Poszli!
Seba!
Zwątpił!
Sebastian!
No jedź!
Dobra, ale ty, nie umiem się bawić.
Przecież on już dalej nie jedzie.
Nie.
Jedź jak jedzie, zobacz!
Dobra, ale się spokój już z tym.
Dawaj!
Dawaj!
Gdzie policja?
Nie, on nie wie, co się dzieje.
Dawaj!
No co tam stoi?
Ej, dobra.
Bo on nie wie, co się dzieje.
No.
Adamek do mnie pierwszy, co ty, będziemy w poniedziałek w gazecie.
Jedzie!
Jedzie.
No.
Nie zwątpił. Adamek, jak tam po crash testach?
Zapierdalamy.
<laughs> Zapierdalamy. Robimy to drugi raz.
No.
Za niego się zaczepili, kurwa.
Z góry też coś jedzie.
Ej, no.
Sebastian, jedziemy? Czy nie jedziemy?
No jedziemy, jedziemy. Czekaj, bo tutaj...
No patrz, jedziemy czy nie jedziemy?
Jedziemy czy nie jedziemy?
Albo jadę, albo nie jadę.
Daj drogi.
Idę albo nie idę?
Idę albo nie idę. Dobra, nie z góry, nie, jedzie z góry, czekajcie.
Nie z góry jedzie, Seba.
Adam, a gdzie kask, kurwa? Co by ci się krzywda nie stała? Dobra. Kto nas wystartuje?
Wiesz, zobaczymy, czy go wyprzedzisz tej
Spoko, dogonimy cię.
O.
Seba.
Seba.
No.
Jak w bobslejach.
Sebastian.
Poszli.
Poszedł! Poszli!
Poszedł!
Sebastian!
Seba! Bo Cafe Maria sam.
Dobra, ale tam musisz wjechać w ogóle.
Pod Cafe Maria będę.
Nie wyjedzie, to na Cafe Maria mu wyjadą.
Och, to wystawne zaraz jadą.
Ej, stąd jedzie samochód.
Te.
Tak, bo pojedzie do góry albo na dół, nie?
Z trasy rajdu Monte Wesmenajer mówił Krzysztof Borowczyk.
Stanął.